Hej, z tej strony diabeł. Przyszłem po wasze dusze. Żartowałem. To ja Itachu. I mam przy dzisiaj dla was zaprezentowania trzeci poziom misji, czy tam mapki z Painkillera Hell and Damnation. W miarę to nie diabeł, ale też będę zbierał duszę. To się nie da rozwalić. Okej. To nic, lecimy dalej. Powoli zbierajmy, co tu się da. Bo będzie na nas czekać masa przeciwników. Właśnie, cholera jasna. Hmm. Tu nikogo nie ma? Nie ma. Dawać duszę. Dawaj duszę, bo jak nie dasz, to ci uduszę. Kurde, małe, ciasne pomieszczenia. Zapomniałem nawet, jak się mapka nazywa. Aha. Tu nic nie ma. No nic, trzeba zejść na dół. Mało amunicji. Wow. Zdychać. Dobra, trzeba się. Zdychać. Niewierne pomioty. Aha. Tam się coś otworzyło. A, wróciłem na górę. Mogę zaskoczyć. O. Dało się coś odnaleźć. Co jest grane? O, dało się. Oho, mamy tarczę. Dobra, opłacało się tutaj łazić. Zejdźmy na dół, gdzie wyjdziemy? Okej. Lecimy dalej. A, muzyczka zajebista. Przy takiej muzie można grać. Zdychać. Postacie w ciemnych kapturach. O, są i kosiarze. Jeden na szczęście tylko. To można rozwalić? Nie, otoczenie. Też. O, mamy tutaj kolejne. Tam coś już mam, to mam jeden. Dużo nie zużyłem, więc mi nowego nie da, nie mogę podnieść. Aha. O fuck! Jest to ścierwo, które będziemy lać. Coraz bliżej niego jesteśmy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Się części sypią. Wow! No. Dawno nie grałem. Powinienem już to dawno przejść. Klimatyczna gierka polskiej produkcji. Fuck! Fuck! Beczki wybuchły i mnie zabiły. Ze mnie ma to. Nieładnie, nieładnie. Idiota ze mnie. No. Tak, gdzieś tu zginąłem? Tak, jest ich tu ciul. Dobra. Zdychać. Zdychać ścierwa. Zasrana. I dawać duszę. Dawać duszę. No. Mało na razie ich tutaj mamy przeciwników, ale coś tu jest. Skrzyneczki. No tak, eksplorować trzeba. Niestety trzeba. U, nie da się przejść. Powinienem skakać, będę się szybciej wtedy poruszał. Okej, zbierajmy amunicję, hajs, mam dziurawe kieszenie. Ale tam mamy iść, to jeszcze tutaj sobie zahaczmy. Jest amunicja, do kołkownicy chyba. Trzeba pozrabiać. Tu nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, idziemy. Jest są beczki. Spadaj, co mnie śledzisz? Ta podkładka mi jeździ pod myszką. Pewnie będą, będzie słychać dźwięki myszki, ale... Chodźcie, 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 tutaj bliżej, chodźcie bliżej, tutaj, chodźcie. Może beczki przynajmniej paru rozwalę. To jest standardowa broń.
Chodu, chodu, chodu! Oj, jaj, jaj. Może ich rozwalać ładnie. Tnijmy. Tnijmy. Pozbierajmy sobie szyczki. W końcu to nasze życie. O, shit, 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 shit! Kurwa. Muszę się trzymać na środku. Znowu się zabiję przy beczkach. Więc oczywiście wybuchowe beczki praktycznie w każdej grze można znaleźć. Kurda, byli razem koło tej beczuni, a ja nie trafiłem. Spadać. Spadać ciecie. O król jedzie. Idzie tu jeszcze jeden. Ten dostał. Nie wiem, czy to koniec. Uzbrójmy się. Aha, jeszcze nie koniec. Się tak, chłopie, spieszysz. Dawaj duszę. Dawaj duszę. To wybucha? A nie, to dobra skrzynia. Rzeczka leci, gdzieś tu jeszcze jakiś ścierwol się włóczy. Aha, jest. Jest. Tu jest. Wyłaź. Wow, a jak się tam dostać? Już wiem, jak się tam dostać. Dobra. Chodu. Aha. Szybko można strzelać, dobra. Sorry. Że będę mógł biegać szybciej. O, shit! Ale kurde, mają pułapki jakieś pozamontowane. Zamontowane. No i tutaj z powrotem. Ciężka walka mieliśmy za sobą i musimy się dalej bawić z nimi. Spadaj, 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 spadajcie mi stąd! Fuck. Całe disco leci na mnie. Chodu, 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 chodu. Stąd spadajmy, bo tam jest...
Mhm. Więcej sobie życia odebrałem niż im. Coś mi nie idzie, kurde. Sam siebie częściej zabijam niż oni mają szansę mnie zabić. Już dwa razy zginąłem od beczek. To jest niepokojące. Mam skłonności samobójcze widać w Painkillerze. To jest niedobre. Tak będzie, to ja tej gry nie przejdę nigdy. A byłoby szkoda. Bo jest co tutaj zabijać. Beczka rozwalona? Rozwalona. Jeszcze ktoś żyje? Tak, z tym moim życiem. Dawaj duszę. Spadać mi stąd. Zabiłem cię czy nie? Dobra. Trzeba mieć go. Co tu jest grane? <laughs> Kurwa mać. Ja się sam zabijam. No tak, zabij wroga w tym samym momencie, w którym on zabije ciebie. Super. Choć nie wiem, w jaki sposób miał mnie zabić, jak mi beczki zabiły. <laughs> To jest e, dziwne. Fuck. To jest grane. Kim ja jestem? Mam pecha do tych wybuchowych beczek. I to kompletnego pecha. I teraz e, powiedzcie mi, jak ja mam tu przejść. A, fuck. Skrzynka, znaczy z beczki. Kurde, chodźcie tu, chodźcie, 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 chodź, chodź, chodź. Zdychaj. To jest moje fatum, kurde. Zabić się na beczkach. Shit. Stada. Hordy przeciwników na mnie napierają. Jeszcze was tu będzie szło? Jasne. Kurde mole, dusze znikają. Wow, jeszcze ich tu jest.
Gdybym tak nie zabijał się sam, to już bym pewnie tą, ten fragment gry przeszedł. Ten, ten rozdział. No, to widać, ze mną różnie bywa. Dobra, nie dałem się teraz. E, odkryto. Sekretny obszar, git. Wcześniej bym go odkrył też, jakbym się nie zabił. Samobójca. Właśnie coś tu jest. Jest, mamy pancerzyk. Gdzie lecisz? Dobra. Koniec tych debili. Nie zaleci. Więc gdzieś tu jeszcze coś krąży. Może na górze jest. Czy nie? Tu mi się już pokazało przejście do następnej lokacji. Tak, tu beczki, tam beczki, już trzeba się ich pozbyć, bo coś mi się zdaje, że jakbym był w bliskim, w bliskiej relacjach z tą beczką, pewnie bym nie żył. Coś tu się jeszcze gdzieś otworzyło. A, idą nowi. Zabrać duszę. Gdzieś tam na górze chyba ktoś pomykał, a jak? Leci coś. Tyle z ciebie zostało. No, ruchy. Okej. Coś się dalej otworzyło. Coś jest. Git. Git. Okej. To będzie już walka z y, ostatnimi. Ostatnia już taka ma małe pomieszczenie, gdzie będą na mnie napierać hordy przeciwników. Oby tu nie było beczek, bo będę musiał powtarzać ten fragment gry kilka razy. Mam nadzieję, że jeszcze się nie pojawi tu nic większego. No, tych to trzeba uważać z tym, z tym... No właśnie, cholera, bo mnie to spowalnia.
Zbieramy duszyczki. To chyba beczka, tak. E, nie to. Panie, jakbyście się tak mogli trochę, tak jakbyście, nie wiem, jak do zdjęciaście się zbierali w kupę, byłoby mi was łatwiej zabić. Beczki, tak. Zdychaj. Weźmy sobie duszyczki. O, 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 właśnie chłopaki, o to chodzi, o to chodzi. O to chodzi. Widzę, żeście zajarzyli już pomału, o co, o co, o co chodzi. Więc dobra. Zdjęcie grupowe, właśnie, poproszę, zdjęcie grupowe mamy. Spadaj. Twoja rózga jest przesrana. Jeszcze tu się ta rózga trzyma. Mi się już... Aha, za chwilę będę miał specjalną umiejętność odblokowaną. Tak, to chyba teraz wypadałoby trochę nie zbierać duszę i zostawić ją na ostatniego bossa, tego, którego będziemy mieli w tej rundzie. Nie wiem, ile mi tam brakuje, czy jeden, czy jednej, czy dwóch dusz, czy co. Ale na razie nie zmarnujmy tego, tak jak wcześniej. Życia mamy sporo. Od beczek się lepiej trzymać z daleka, bo to się w moim przypadku kończy strasznie źle. Nie cierpię tych beczek. Gincie. Okej. O fuck. Co ja? Za blisko podeszłem z tym. Aha. Kurda, trafić cię nie mogę. Jest, dostał. Tu są sami tacy. Shit. Co to za jakieś zbiory? O, o, shit. Dobra. Rozwalajmy to wszystko. Niech się sypią na kawałki.
Kurwa, myślałem, że go trafiłem. Ale mam celność! Zdychaj. Jest! Jednak nie mieliśmy tu żadnego większego przeciwnika. Ale za to całkiem spore hordy przeciwników mniejszych i co najgorsze wybuchowych beczek. Dobra, włazimy. Jest. Czas dwanaście minut. A, mniejsza z tym, że powtarzałem kilkanaście. No spoko. Potwory wszystkie, dusze nie zebrałem niestety wszystkich, złota też nie. Pancerze dwa, relikwie zero, amunicji nie wszystko, obiekty zniszczone też, sekrety dwa. No, karty żadne, oj dobra. Więc to by było na tyle. Już chyba trzeciego odcinka Painkillera Hell and Damnation. Yo!